Hej, cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Hearthstone, a dzisiaj zaprezentuję Wam deck, którym jest Pirate Shaman. Yy, ogólnie wersja tego decku była już na poprzednim dodatku i bardzo, bardzo dobrze sobie radziła. Yy, no jest to oczywiście agresywny deck pod piratów, jak mówi sama nazwa. Mamy tutaj też troszkę murloków, to zaraz powiem. Jedna rzecz, która się zmieniła w tym decku tak naprawdę od tego, jak był w poprzednim dodatku, to to, że dodałem do niego tych dwóch stronników i chyba to. Wydaje mi się, że nie było tej broni. Mm, dobra, ale w każdym razie o co chodzi w tym decku? Yy, mamy bardzo dużo rzeczy, które nam przyzywają stronników, które sprawiają, że zapełniamy ten stół w chorym tempie. Mamy też Dartrala, z którego możemy sobie Bloodlusta, czyli żądzę krwi, odkryć i po prostu większość tych wygranych skupia się na tym, że zapełniamy stół, rzucamy żądzę krwi i kończymy chłopa w jednej turze, albo po prostu zasypujemy piratami i ich ulepszamy, czy tą kartą, czy tutaj sobie ulepszamy po prostu powoli. No w głównej mierze chodzi o to, że przeciwnik nie daje rady po prostu czyścić nam stronników, a my w tym samym czasie go cały czas nawalamy, aż go wykończymy. A teraz pokażę troszkę gierek, jak to wygląda w praktyce.
Król Gromu kontra Król Liść.
Dobra, i gramy na Death Knighta pierwszą gierkę.
Przynoszą mrok.
Yy, odrzucę sobie wszystko oprócz yy, Gorgonzormu. Okej, jest nawet spoko. Na pierwszą turę najfajniej to dostać oczywiście Patchesa, czyli tam taka prawe oczko tego nowego. Yy, bądź Murloka, co nam przyzywa jeden jeden ze zrywem. Aczkolwiek ta karta też nie jest zła, bo on cokolwiek zagra, to będziemy to w stanie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent szczyścić. I też zawsze sobie jakoś zapełnimy stół. No tutaj idealnie to akurat siadło, że możemy to zniszczyć. Gramy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na Death Knighta pod plagi. Bardzo nie lubię grać na jakiekolwiek deki pod plagi, ale myślę, że sobie poradzimy. W następnej turze, żeby przyspieszyć tempo, myślę, że skolejnujemy to. Mm, bo to nie ma sensu tego zagrywać, bo i tak nie zagramy spela, tego coinować nie mam po co, bo nie mam żadnych piratów.
Nie wytrzymujesz mrozu?
Znaczy to chyba co innego, to chyba nie będzie pod plagi. Zobaczymy zaraz. Dobra. I zagrywamy to, dostajemy ten ser.
On działa w ten sposób, że on przyzywa z trzech stronników o koszcie jeden, potem dwa, no i pod koniec każdej tury to się ulepsza, że ten koszt jest o jeden więcej. Jak tak tym gram, no to myślę, że no od razu pod, w następnej turze tego bym nie zagrywał, jak jest o koszcie dwa, tak od kosztu trzy w górę już bardzo fajne to jest. Ale na razie bym się wstrzymał, żeby nie zagrywać tego. No widzę, że chłop tutaj ma dość kontrolnie to, czyli gramy na yy, jakieś kontrolne główienko, co trochę utrudni rozgrywkę jednak.
Gotowe.
Tutaj niestety nie dostaliśmy nic, żeby od razu zagrać. Bardzo, bardzo nie lubię grać na kontrolne deki. Szczególnie, że rozdania nie mam jakiegoś cudownego.
Żywi nie potrafią tego, co my.
Ajajaj, jeszcze no dobrze to siadło. Okej, my zrobimy tak. To zniszczymy. I myślę, że zagramy to. Żeby sobie zapełnić stół, w następnej możemy już zagrać to, bo jak jest czwórka, to już naprawdę fajnie to siądzie. I Zilliaxa będziemy mogli zagrać od razu do tego. Jakby coś z, ze zrywem siadło, to byłoby super. No ale zobaczymy. No on tutaj najpierw się musi przez te żabki przebić. No myślę, że ten nasz pirat będzie na ten moment bezpieczny. Raczej tego nie skliruje. Chociaż właśnie jak widać, to mam na razie problem, żeby to tempo na stole wytworzyć. No i co, ziomek?
Cytadela się nie podda!
Dobra, dobór, pewnie Hero Power do tego i mi czyści. Czy coś tam dobrał? No, nawet gorzej. Dobra, no ale zagrywamy ten serek. Um, hmm, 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 hmm. No najgorsi ci stronnicy, ale zrobię tak. Yy, tu, tu walnę w tego. Do tego zagram sobie Zilliaxa.
Doskonałość.
Yy, I co? I to sobie straduję. I tego sobie drugi raz traduję. No i teraz już wygląda to fajnie, mamy coś na stole. Mam nadzieję, że on mi tego wszystkiego nie zniszczy w jedną turę. Mm, w razie czego mamy draw jakiś, ale no coś tam w końcu się udało zagrać fajnie.
To też mu trochę przeszkodzi. Boję się, co on ma na ręce, że na tego wszystkiego nie szczyścił. Jak to zostanie na tą turę, to już... Kurde, no i ma to jest swoje karty durne. Przynajmniej zamroziło tak, że nie są najlepsi stronnicy. No zniszczy mi oczywiście Zilliaxa, tu nie ma co. Ja pewnie zamienię tego w żabkę. No i tego mi jeszcze pewnie straduję, bo myślę, że boskiej tarczy nie ma po co zbijać. Zobaczymy zaraz. Chyba że Hero Power i zbije mi tego i tego.
Niewiele mam czasu.
Nawet lepiej dla mnie, jak ten przeżyje i zbije boską tarczę po prostu chłop. Co tu będzie? Okej. No, czyli zbije boską tarczę i zabije mi Murloka niestety. Czyli najgorzej jak mogło być. No teraz bez sensu jest mi to zagrywać. Okej, dobraliśmy spela jeszcze, to zagrywamy sobie to. Tutaj dobieramy pięć kart, każdego spela oddajemy przeciwnikowi. Ale widzę, że nam się poszczęściło i żadnego spela nie dobraliśmy. To od razu zaatakuję, bo już mam i tak drugą broń na ręce. Więc możemy od razu przeatakować. To by musiał rzucić na jakiegoś murloka czy pirata, żeby dobrać kółka ciastka albo inne fajne rzeczy stali. I coś z tego powinniśmy zrobić. Bo strasznie długo myślę nad tymi turami. Jezus Maria. Nie wiem, co chłop ma w tej talii, że aż tak zastanawiające to jest, ale naprawdę. Myślę, że aż tak trudne to to nie jest zagranie.
Mam czasu.
No dobra, troszkę się obił. Coś jeszcze dogra ciekawego? No i nam jeszcze zamroził gnojek.
Jedna dawka.
O Jezus Maria, jak ja go nie lubię. Mm, dobra, zagramy sobie to, zagramy to.
I pasuje.
Eee, to sobie zagramy to. Idealnie siadło, to nawet straduję. I co? I myślę, że tyle, bo tutaj nic więcej nie mam co zagrywać mądrze. Jakbyśmy dostali choć jeden ten Dartrala teraz, yy, żeby sobie odkryć Bloodlusta, to chyba lethal nawet nam siądzie. Ale no, musielibyśmy mieć dobry draw. Kart mamy już trzynaście w talii, z czego dwie to właśnie ten Dartrala. Jest jeszcze Murloc, który by nam prawdopodobnie dobrał tego spela, bo chyba innych speli już nie mam w talii. Więc mam nadzieję, że dostaniemy w końcu. No w talii trzy karty, które nam chyba dają lethal. O ile nam teraz nie straduje w większości. No Jezu, naprawdę dwa siadło w to?
Będzie się nieść przez komnaty wieczności.
No Jezus Maria. Chłop dobiera idealne rzeczy sobie, a ja nie mogę jednej fajnej. Eee, dobra. Dalej nie mamy tego, co bym chciał. Ale zagramy sobie tak. Eee, trzy wszystkim, żeby mu to rozwalić. Jak mamy spela za zero, to dogrywamy sobie to. Mogę nawet skoinować i to zagrać od razu. No i mu robimy dobre tempo, no ale czy on zaraz nam nie zagra jakiegoś Reno czy innej rzeczy, to nie wiadomo. Super by było, żeby... Żeby, żeby go skończyć w końcu, bo jest męczący chłop, po prostu turę jeszcze wykonuje po pół godziny. A my już lethal mamy tuż za rogiem. Tu jest sześć obrażeń, on ma dwa życia. Więc brakuje niewiele do tego lethala. Ale tą broń bym sobie zostawił na koniec. Okej, w ten sposób. Czy ja mo- mogę go użyć jako niezamrożony? Oczywiście, że nie.
Nawet ja nie mogę tego zagrać.
Zagramy tak. Lokacji na razie nie zagrywam. Dlatego totem i, i to, że jak nam czyści stół, to dalej nam coś przyzwie się. Ale chłop jest naprawdę tak męczący. Tak dupę truje. No co, zagra teraz tą dziesiątkę, że mi ściści wszystko zostało? Znaczy to nie dziesiątka, to kosztuje chyba tam sto łącznie. Że masz piętnaście, piętnaście, które czyści cały stół.
No i chyba nie ma nic konkretnego. Więc powinniśmy wygrać. No nie jest to, nie mieliśmy też najlepszego rozdania, ale wydaje mi się, że wygrywamy. No i co, ziomek, bo po prostu siedzi i siedzi. I no, czyli wygrywamy. Prawda? Czy co tu jeszcze chłop wymyśli?
Morowe dziki wymiatają!
Dobra.
Każde życie ma swój.
Uch, męczący chłop, ale wygraliśmy na szczęście. Nawet nie było blisko, no tylko, że tu rozdanie było tragiczne dosłownie. Jakbyśmy mieli lepsze, to byśmy to skończyli z pięć tur wcześniej. I też warto zaznaczyć, że graliśmy na deck kontrolny, yy, co naprawdę, naprawdę utrudnia bardzo dużo. Bo gdybyśmy grali na jakiś midrange czy coś, to byśmy skończyli dwa razy szybciej. No ale co, przejdziemy sobie od razu do następnej gierki. Okej, teraz gramy sobie na Malfuriona. Tutaj prawdopodobnie to będzie pod y, Drake'i. Przynajmniej jego najczęściej spotykałem.
Zaraz, czy ty mnie małpujesz?
Yy, tutaj wszystko oprócz chillującego ciastka sobie zostawi, może wywalimy, nie zostawimy. Yy, I mamy bardzo fajne rozdanie.
Raduj się, niech tradycji stanie się za.
Coinujemy sobie jego. W pierwszej turze na pewno, w drugiej też zagramy jego. Okej. Jeszcze nie grałem dużo w tym sezonie w ogóle od tego nowego dodatku, więc nie znam wszystkich deków. I ciężko mi jest powiedzieć, na co w ogóle gramy teraz, bo tej karty nawet nie kojarzyłem. Ale dobra. Pod jakieś spele, chłop? Tu na spokojnie sobie zagramy, bo to chcę zagrać tak, żeby zadziałało z kukiem. Albo nie, jak dostaliśmy jego, to to zagrywamy teraz, żeby od razu sobie zupgrade'ować. Ewentualnie jak on coś zagra, to wtedy kuk wleci. No w sensie mówię na jego cały czas kuk ciastek, bo to jest postać na ustawce. Yy, która się tak nazywa. On się tutaj nazywa inaczej, ale nie jestem w stanie się na to przerzucić. Dobra, mamy fajnie to wszystko zrobione. Super, że dobraliśmy już te lokalizacje, bo one dadzą nam w cholerę, jeśli chodzi o tą kartę, czy jak też yy, ten pirat przeżyje, to też nam to bardzo dużo da. Teraz tylko pytanie, czy ona mnie szczyści tego stołu. Nie szczyścił, dobra. Więc tutaj... Co ja tutaj mogę zrobić fajnego? Zobaczymy, co dobierzemy. Okej. Yy, zostawię na razie sobie to wszystko i zagram jego. Wiem, że on się nie aktywuje i totem. Ja po prostu chcę zapełnić sobie stół, a jednocześnie jak on mi to skliruje, to nie chcę stracić ważnych stronników.
Bo tak to będę sobie w stanie zagrać od razu to, czy to, żeby zadać jeszcze dipsa, to mi wszystko zostanie i on nie będzie w stanie z tym nic zrobić, no bo na to nie ma żadnej dobrej odpowiedzi tak naprawdę. Jeszcze jak dostanę jakąś broń, to już w ogóle. Okej, czy to jest jakiś Highlander taki? Zastanawiam się, czy jak jest ta karta, co kosztuje właśnie sto, to piętnaście, piętnaście i zniszczy wszystkich stronników, to czy można go z tego odkryć normalnie i dostaje się full H P? Jeśli tak to działa, to troszkę nieuczciwie, ale dobra. No to chłop w jednej turze ile? siedem, siedemnaście zdrowia. Więc dla nas nie fajnie, ale no robimy mu to tempo. Ma duży problem, że to się tak ulepsza, no bo tak to by swipe'em sobie był w stanie zgarnąć pół stołu, a w tym wypadku już coraz gorzej. No, czyli to sobie poulepszę jeszcze, szkoda, że nam to zdycha. Okej, no ale my sobie zagrywamy to i to jest już lethal.
Piorunujący występ, nieprawda?
No i tak właśnie powinna wyglądać gra tym deckiem. W sensie on też nie miał zbytniej odpowiedzi, bo on chciał jak najwięcej tej many sobie dodać, więc też duży błąd ze strony przeciwnika. No też nie wiem, co miał na ręce, może po prostu miał też do dupy rozdanie. Yy, no ale w ten sposób zazwyczaj wygrywamy. Jest zapełniony stół, chłop nie ma już jak tego szczyścić i jest lethal w parę tur. No to co? No to jeszcze jedna gierka, myślę. Sobie zobaczymy, co nam wylosuje. Okej, i tutaj mamy po raz kolejny druida.
Chronię dary natury.
Zobaczymy, czy będzie to samo, czy może coś nowego.
Czy ty mnie małpujesz?
Yy, tu sobie zostawimy wszystko, myślę. Porządne rozdanie. Mamy pierwszą turę, drugą turę. Możemy też coś dobrać. Trzecia tura też jest fajna. Więc tutaj nie ma co, zostawimy sobie to wszystko. Już też przez to, ile wygrywam, to aż serię zwycięstw sobie zrobiłem już. pięć platyny jest, a wczoraj zacząłem rankedy jakiekolwiek grać. Dobra. Tu elegancko. Jak nie dobierzemy żadnej jedynki, to zagramy sobie po prostu to na niego. Jeszcze też nie wiemy, na co w ogóle gramy. Ale to jest, myślę, mały problem. Fajnie, bo gdyby chłop też w ogóle grał. Dobra, czyli jest to to samo. No to tutaj musimy jak najszybciej tempo wy-, wyrobić sobie.
Yy, zagramy też od razu tak. Bo jednak yy, każdy ten damage wklepany to jest coś. Też nie podejrzewam, że on się by utrzymał trzy tury na stole. Więc yy, lepiej od razu zaatakować, żeby w razie czego nie tracić tych damage'yków, co możemy wklepać. No dobra, no i chłop kończy. A my atakujemy cały czas. Jak on dożyje następnej tury, to zagrywamy na pewno sobie to, na Murloka. Tu trzeba pamiętać, że na bestię nie ma co zagrywać, tylko musimy na Murloka zagrać, żeby dobrać sobie stali inne fajne karty. Swipe tutaj pewnie wyleci jak zły w, te, w niego. No właśnie. To sobie zagramy tego Patchesa. I tutaj myk. I myk. Może jeszcze dobierzemy jego od razu, żeby zagrać. Zobaczymy, czy może jakiś pirat jeszcze wskoczy. Fajnie. Dobra, i tu sobie skończymy turę. Jak jest tylko jeden atak, a i tak nie mam żadnej broni innej, to może sobie ta broń nawet zostać. W następnej zagramy Magatę. Mam co prawda jeszcze dużo speli w talii, ale muszę wyrabiać jak najwięcej tego tempa. Mam tylko nadzieję, że nie dobiorę teraz wszystkich. Tutaj spoczko, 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 nie fajnie. Tego nie oddajemy? O co chodzi? A, dobra. Yy, nie oddajemy tego, ponieważ to się nie dobrało z niej, tylko to się dobrało z tego. Się wszyscy właśnie zdziwiłem, ale rzeczywiście. Yy, bo zagraj po dobraniu i dobiera się kolejną kartę, więc tutaj dzięki temu nie straciliśmy i dzięki temu mamy od razu lethal, tak jak mówiłem. Zapełniamy stół, zagrywamy Bloodlusta i jest koniec. No, więc bardzo fajny, agresywny deczek. Polecam każdemu. Mm, no tutaj widzieliście w sumie, jak te wszystkie rozdania wyglądają, plus minus. Przy gorszym gramy trochę bardziej, yy, nie wiem jak to nazwać, no kontrolnie to to nie jest, ale przy gorszym rozdaniu po prostu musimy się wysypywać z tego wszystkiego, co mamy. Yy, przy lepszym już można troszkę bardziej pomyśleć i troszkę lepiej to właśnie zrobić, żeby było jak najbardziej optymalnie, no ale tak jak w agresywnym decku, po prostu wystawiamy wszystko, co mamy i liczymy, że chłop nie będzie miał jak czyścić. Prosta sprawa. A tymczasem dziękuję wszystkim za oglądanie, do następnego razu, trzymajcie się, hej.